Dziewczyny, słyszeliśmy hasła podczas waszego meczu, że jesteście mistrzyniami super tiebreaków. Nie wiem, skąd ta opinia, ale, ale została potwierdzona, chociaż to był taki mecz no, z tym drugim setem, który kompletnie się nie udał. Jak się udało pozbierać wam w tym no, specyficznym trzecim secie, który jest krótki?
Myślę, że miałyśmy plan na grę i tak naprawdę ten drugi set nie potoczył się na naszą korzyść, ale bardziej przez spadek jakiejś energii, bo jednak ten pierwszy set był wywalczony i gdzieś ta potem energia spadła, tamte skorzystały z tej szansy i, i nas zaatakowały, a w trzecim secie tak naprawdę wiedziałyśmy, co mamy robić i tylko trzeba było wykonać i, i, i myślę, że, że super, że po naszej myśli się udało.
Chciałem wybiec jakby poza jeden mecz. Chciałem was zapytać o, o grę podwójną. Jak, co jest ważnego, żeby być duetem na korcie? Bo wiemy, że, że debel no to jest taka gra, taka konkurencja, że wszystko musi funkcjonować, że nie każda sobie gra, tylko że musicie być drużyną. Jak to się robi? Czy to jest kwestia doboru, przeci- doboru partnerki na zasadzie charakteru, czy na zasadzie specyfiki tenisowej, czy po prostu wszystko musi się zgadzać?
Um, ja bym powiedziała, że no po prostu trzeba się zgrać. To też nie ma jakiejś takiej recepty na sukces, bo y, znamy pary, w których, nie wiem, są dwie big hiterki, znamy takie, którzy są dwie takie typowo touch, <laughs> że tak powiem. Y, także po prostu trzeba się zgrać, po prostu to tak indywidualnie myślę, po prostu zależy.
Musi być flow.
Tak, tak, tak.
To z tych dwóch kategorii, Martyna, które wymieniłaś, jakby jaką parą wy jesteście?
My jesteśmy w sumie mieszanką wszystkiego, tak bym powiedziała.
Myślę, że też dobrze do, pasuje nam swoja gra. Obie mamy dosyć styl agresywny i obie chcemy tego samego, czyli gdzieś
Tak. Tak, tak.
Mhm.
tam kończyć szybciej te piłki niż wdawać się w jakieś wymiany i przebijanki. Więc myślę, że po prostu mamy ten sam cel w, w grze i to jest, i na tym chyba e, bazujemy.
Tak, no i też bym powiedziała, że no tak rozumiemy się, wiemy, kiedy która ma zagrać, tak, tak ogólnie bym powiedziała, że po prostu jakby mamy taki jeden kierunek myślowy.
Dzisiaj pytania trudne, więc na koniec też takie, powiedzmy, mało standardowe. Gdybyście miały zachęcić osoby, czy amatorów, czy zawodowców do tego, żeby grali debla, jaką rzecz jakby byście uwypukliły? Co w tym deblu jest fajnego, co wam sprawia e, przyjemność?
Myślę, że dwie osoby na korcie po jednej stronie siatki. Jednak no to jest zupełnie inaczej, w singlu jest się samemu, czasem no, trzeba polegać tylko na sobie, a tu nawet jak nie idzie, to partnerka, partner może pomóc i jest to też takie, taki więcej fanu na pewno bym powiedziała, zwłaszcza tak jak mówimy tutaj o amatorach, no to zdecydowanie więcej frajdy.
Tak, myślę, że, że cieszyć się tym, e, tym deblem, bo mi sprawia na przykład wielką przyjemność granie, granie debla I tak jak Martyna powiedziała, taki fun właśnie, że cieszysz się tym, że się jest na korcie z fajnymi zawodniczkami, przeciwniczkami i po prostu cieszyć się grą.
Ania? No to życzymy wam tej radości, a my się cieszymy wspólnie z wami, szczególnie po takich wynikach.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.